Cześć. Oczywistą inspiracją dla powstania tego filmu były i są właściwie coroczne publikacje, filmy Krzysztofa Gonciarza Jak to jest mieć ileś lat. Wiecie, muszę wam się do czegoś przyznać. Od dawna tak naprawdę mam problem z celebracją różnych rocznic. Sylwester, urodziny, imieniny. Czuję jakąś taką presję, że jak już, no to musi być jakoś, że to nie może być czas zmarnowany, źle przeżyty. Z oczywistych względów, mam nadzieję, nie chcę plagiatować Krzysztofa, aczkolwiek mam szczerą nadzieję, że ten film rozpocznie pewną taką tradycję. No i stąd mi się wzięło 29 poziomów. Dawno, dawno temu miałem coś wspólnego z gamifikacją i całkiem przyjemnie wspominam tamten czas. Tak, tradycja. Widzicie, to co nagrywam na YouTube'a i wrzucam jako publiczne, to tak naprawdę jakiś ułamek tego wszystkiego, co robię przez cały miesiąc. No, z oczywistych względów większość tych rzeczy znajduje się w strefie dla patronów. Może kiedyś z nimi obgadam ten temat i z jakimś takim, wiecie, dużym opóźnieniem będziemy publikować materiały sprzed lat. Może nie. Zobaczymy. Nic nie będę obiecywać. Wiecie, tak sobie pomyślałem, że w sumie tak z tymi filmami to jest trochę jak z moimi figurkami. Dużo maluję i potem to pakuję i wysyłam w świat. I prawie nic z tych figurek nie zostaje mi w domu. I tak sobie myślę, że może od czasu do czasu dobrze jest zachować sobie jedną czy dwie na pamiątkę. Nie jakoś specjalnie dużo, bo mnie to mało interesuje, ale po prostu coś więcej niż tylko zdjęcia. Stąd taki pomysł na vlog, film. Zaczynamy na 29 poziomie, zobaczymy, na którym skończymy. Podejrzewam, że zauważyliście, że w ostatnim czasie mniej publikuję. Nie, żeby mi się odechciało. Po prostu popsuło mi się zdrowie. Na całe szczęście ostatnio też dowiedziałem się, że nie jest tak źle, jak mi się wydawało, ale to nie oznacza, że tak naprawdę moja historia z tym jest zakończona. Teraz czeka mnie po prostu trochę diagnostyki, jeżdżenia po lekarzach i ustalenia szczegółów, co mi jest. Niemniej jedną diagnozę otrzymałem i to dość jasną. Widzicie, figurki to dla każdego coś innego. Dla mnie jest to praca, pasja, tak naprawdę droga życia w tym momencie. Dla was podejrzewam, że jest to miłe hobby, przy którym możecie odpocząć. I wiecie, zależy mi na tym, żebyście doceniali to. Doceniali ten moment, kiedy możecie usiąść i po prostu odreagować. Podejrzewam, że część z was ma dosyć stresującą pracę, już abstrahując od tego, że na świecie ostatnio dzieje się coraz Gorzej, i to też na wszystkich się przekłada. A może jesteście rodzicami i siadacie do malowania wtedy, kiedy możecie położyć swoje pociechy spać i macie tę godzinkę, dwie, zanim sami pójdziecie do łóżka po to, żeby sobie chwilę pomalować. Sądzę, że te chwile, te momenty są bardzo ważne. Że to nie tylko, jak to się mówi, hobby. Wybraliśmy, że to będzie sposób na dbanie o higienę psychiczną. Jak mówiłem, odreagowanie, relaks, chwila na wyciszenie, pobudzenie tej bardziej kreatywnej części mózgu. Ale to również jest weryfikator waszego zdrowia psychicznego. Serio, nie żartuję. W moje 29. urodziny, które miały miejsce na początku maja, dostałem od losu podarunek, którego się nie spodziewałem. Nawrót choroby sprzed 12 lat, której spodziewałem się tak naprawdę, że mam za sobą, że to już odbębnione w tym życiu koniec, zamknięty rozdział. A tymczasem kolejny epizod zakradł się do mojego życia, nawet nie wiem kiedy. Ciężko mi powiedzieć, w którym momencie to się stało albo zaczęło dziać. Jak długo ignorowałem po prostu objawy tej choroby i wmawiałem sobie, że nic mi tak naprawdę nie jest, że dam radę, że wszystko jest okej. 4 maja bieżącego roku miałem jeden z najsilniejszych epizodów depresyjnych w swoim życiu, połączony z dość intensywnym atakiem paniki. To nie było związane z tym, że się starzeję, czy coś w tym guście. Depresja to choroba mózgu. Mówię wam o tym, bo wydaje mi się, że to jest ważne. Podejrzewam, że jednym z czynników do rozwoju tej choroby było niemówienie o tym, jak się czuję. Maskowanie tego w różny sposób. Udawanie przed innymi. Trochę też wstydu, że być może nie zawsze czuję się dobrze, nie zawsze jestem uśmiechnięty. A jednak jak sobie przypomnę, to chyba od samego początku tak naprawdę mojego działania na YouTube pojawiały się od czasu do czasu komentarze od różnych ludzi w rodzaju sami uśmiechnij się albo coś w tym guście, które najczęściej kwitowałem myślą w stylu o co wam chodzi, przecież się uśmiecham. Wydaje mi się, że dzisiaj mamy jako ludzkość, jako społeczeństwo też dużo więcej wiedzy na ten temat. I nie jest to tak bagatelizowane jak ponad dekadę temu. I korzystając z okazji, chciałbym się z wami podzielić takimi analogiami, jak to jest mieć depresję. Jeżeli ktoś z was przechodził COVID albo się szczepił, to istnieje prawdopodobieństwo, że kojarzycie takie uczucie Charakterystyczne uczucie niemocy w ciele. Takie, że nalanie sobie szklanki wody jest odczuwalne niemalże jak przebieżka po schodach na trzecie piętro. Może troszeczkę przesadzam i ta hiperbola jest tu niepotrzebna, natomiast chodzi mi o to, że to jest naprawdę bardzo specyficzne i charakterystyczne uczucie. Przynajmniej dla mnie takie było i tak naprawdę ciężko jest je pomylić z takim zwykłym, standardowym osłabieniem. Jednym z objawów, jaki właśnie u mnie występuje, jest coś podobnego. Tylko że to uczucie nie występuje bezpośrednio jakby w ciele, tylko bardziej w głowie. Jakby sygnały z mojego mózgu nie docierały do kończyn, do ciała. Zatrzymywały się gdzieś po drodze i gubiły trasę. To jest mniej więcej takie uczucie. To nie wszystko, ale dlaczego depresja to jest choroba mózgu? Mówi się, że tak naprawdę wszystko mamy w głowie. Tak, dosłownie i w przenośni. I posłużę się tutaj analogią do cukrzycy. Kiedy ktoś jest chory na cukrzycę, no to musi przyjmować dodatkowo dawki insuliny, tak? Ponieważ jego organizm nie produkuje wystarczającej ilości tego hormonu, insuliny. No i takiej osobie na przykład nie wystarczy, <laughs> nie wiem, nie jeść słodyczy, żeby się wyleczyć z cukrzycy, prawda? I teraz porównajmy to nie jedz słodyczy do takiego charakterystycznego tekstu weź się w garść. Skutek jest co najmniej podobny, to znaczy zerowy. I teraz zamiast insuliny podstawcie sobie tutaj neuroprzekaźniki, takie jak serotonina, dopamina, których organizm po prostu produkuje za mało. Statystyki YouTube'a mówią mi, że w większości moimi odbiorcami są mężczyźni. Panowie, dlatego teraz, korzystając z tej okazji, chciałbym wam coś powiedzieć. W wyniku takiego, a nie innego kulturowego, społecznego wychowywania, wiecie, bycia twardym, męskim, odpowiedzialnym, silnym, znoszącym wszelki trud, mamy niestety tendencję, tak to odbieram, do ignorowania i maskowania objawów takich chorób jak depresja. Dlatego jeżeli przez kilkanaście dni macie coś takiego, że nie macie siły, wszystko jest dla was strasznie trudne, zauważacie u siebie znaczny spadek nastroju albo smutku, apatii, czegoś w tym rodzaju i sięgacie na przykład po malowanie figurek, żeby oderwać głowę od tych problemów i zauważacie, że malowanie figurek nie sprawia wam już przyjemności, to nie mówcie sobie weź się w garść, tylko przejdźcie się po prostu do lekarza, do psychiatry i sprawdźcie, czy to przypadkiem nie jest depresja. Bo jeżeli jest, to istnieje ryzyko, że będziecie próbować żyć w ten sposób, a tym samym kopać się z koniem. Wiecie, Kiedy mnie położyło, bo dokładnie tak to wyglądało, po prostu położyłem się na kanapie i nie byłem w stanie z niej wstać praktycznie przez kilka dni. Do tego miałem bóle w klatce piersiowej, uczucie jakbym miał dostać zawału serca, silny lęk, taki, że zaraz umrę, ale właściwie niby skąd, taki totalnie irracjonalny. To stwierdziłem, że ja nie mam siły już kogokolwiek dłużej przekonywać, was, siebie, moich bliskich, że nic mi nie jest. Dlatego po prostu poszedłem do lekarza. W tym momencie przyjmuję leki. To taka moja insulina, tak, które mają za zadanie uregulować w moim mózgu właśnie całą tą gospodarkę neuroprzekaźnikową. Czekam na zapisanie się na termin na psychoterapię. To jakby swoją drogą musi iść. Liczę na to, że po prostu z czasem uda mi się wyzdrowieć. Aha, to może być ważne. W sensie nie wiem, czy wiecie, ale na psychoterapię można zapisać się w ramach NFZ. Ja tego nie wiedziałem. Dowiedziałem się o tym naprawdę niedawno i wydaje mi się, że gdybym o tym wiedział dużo wcześniej, to pewnie coś bym z tym zrobił. Poszedłbym po prostu do psychoterapeuty i najzwyczajniej w świecie nawet mu się po prostu wygadał i być może nie doprowadziłoby po prostu do takiego epizodu depresyjnego, jaki przeżywałem w kwietniu. Więc mówię wam o tym, bo być może ta informacja może okazać się dla was ważna. W opisie tego filmu podsyłam wam link do moim zdaniem ciekawego, niezbyt długiego wywiadu z lekarzem, właśnie z psychiatrą, na kanale 7 metrów pod ziemią. Nawet jeżeli nie widzicie u siebie tego typu objawów, obejrzyjcie sobie. Nawet w ramach takiej właśnie psychoedukacji, żeby wiedzieć więcej, żeby bądź co bądź słowa lekarza, specjalisty są jakoś, nie wiem, 100% bardziej wartościowe niż moje w tej sytuacji. Bo ja wam w tym momencie opowiadam tylko swoją historię, jakiś fragment mojej historii, a lekarz, cóż, poświęcił na naukę, studia kilka lat swojego życia i praktykuje ten zawód, więc zna się na tym po prostu lepiej. Szczerze liczę na to, że ten film może komuś pomoże. Może nie jakoś zrewolucjonizuje czyjeś życie, ale chociaż trochę coś dobrego zdziała. Dlatego bądźcie dla siebie wyrozumiali, dbajcie o siebie, zwracajcie uwagę na wszelkie spadki nastroju, dłużej się utrzymujące niż tydzień, półtora, dwa, wszelkiego rodzaju niemoc, która pojawia się tak o i sprawia, że zwykłe codzienne czynności jawią się jako niemalże zadania nie do wykonania oraz, co dosyć istotne, brak odczuwanej przyjemności z zajmowania się czynnościami, które dotychczas sprawiały wam radość. Właśnie takimi jak hobby, malowanie figurek, czytanie książek, oglądanie filmów, granie w gry komputerowe. Statystyki odnośnie depresji są naprawdę Wydaje mi się, że porażające. I nawet jeżeli u siebie nie widzicie takich objawów, to być może ktoś z waszego najbliższego otoczenia boryka się z czymś takim. Tego często nie widać, tak? Bo ludzie chorzy maskują niektóre objawy z obawy na przykład przed oceną innych ludzi, czy właśnie wstydem, ale może się tak zdarzyć, że zauważycie to u kogoś i na przykład wyciągniecie pomocną dłoń, czy będziecie dla tej osoby po prostu nieco bardziej wyrozumiali. Trzymajcie się i do zobaczenia za rok w filmie 30 poziomów.